Zaskakujące szczegóły z Rolnicy Podlasie, marzenia o rodzinie i przyszłość. Program Rolnicy Podlasie od lat cieszy się ogromną popularnością wśród widzów, oferując unikalne spojrzenie na życie rolników z Podlasia. Wśród bohaterów show są Gienek i Andrzej z Plutycz, ojciec i syn, którzy zdobyli serca widzów swoją serdecznością i otwartością. Oprócz obecności w telewizji, panowie aktywnie dzielą się swoim życiem również w internecie, prowadząc popularny kanał na YouTube, który zdobył już 123 tysiące subskrypcji. Mimo że ich codzienne życie jest pełne radości i zabawy, nie brakowało w nim również chwil bolesnych, o których Gienek zdecydował się opowiedzieć przed kamerami. W ostatnich odcinkach programu Gienek ujawnia przejmującą i osobistą tragedię, która dotknęła jego rodzinę. Okazuje się, że rolnik miał córkę, która zmarła tragicznie, gdy miała zaledwie 3 miesiące. Wzruszające słowa Gienka na temat straty są pełne bólu i żalu. Przeważnie córeczka Justynka mi się śni. Była pierwsza, maleńka zmarła. W nocy wstaje, a ona cała granatowa i lekarz stwierdził ciężkie wirusowe zapalenie płuc. Ciężko na duszy. A już zaczynała się uśmiechać. Pochowali w welonie tak jak pannę młodą. Na ręczniczkach nieśli Justynę, mówił, wzruszając widzów. Grób córeczki Gienka znajduje się niedaleko gospodarstwa w Plutyczach, a rolnik odwiedza go często, mówiąc, tutaj mój skarb kochany leży. Pierwsza była. Z kolei Andrzej, syn Gienka, który również jest bohaterem programu, wyraził swoje marzenia dotyczące przyszłości. Choć obecnie jest singlem, Andrzej marzy o założeniu rodziny. Przyznaje, że choć jeszcze nie znalazł odpowiedniej osoby, nie traci nadziei. Plany są, tylko jak się potoczy, to nie ode mnie zależy, bo to jest duża zagadka z moim weselem. To jest daleka droga do tego. Wesele jest do tego, aby połączyć dwie połówki, chłopca i dziewczynę. Żeby ten związek był do końca życia. Wiadomo, obrączki trzeba będzie kupić, chciałbym, żeby te obrączki do końca życia służyły. Ja bym nie zdjął na pewno, mówił Andrzej, dając widzom nadzieję na przyszłość. Program Rolnicy Podlasie nie tylko bawi, ale również dotyka ważnych, osobistych tematów, pokazując, że życie rolników to nie tylko ciężka praca, ale również emocjonalne wyzwania. Gienek i Andrzej, mimo swoich różnorodnych przeżyć, pozostają symbolem siły, determinacji i rodzinnej więzi, które inspirują wielu widzów. Mimo osobistych tragedii, Gienek i Andrzej nie pozostają sami w swoich zmaganiach. Wspierają ich nie tylko bliscy, ale również społeczność lokalna i fani programu.
Gienek, który otwarcie dzieli się swoją historią, otrzymuje liczne wyrazy współczucia i wsparcia od widzów. To dla niego ważne, aby czuć się zrozumianym i docenianym, a także przekazywać przesłanie o sile rodzinnych więzi i radzeniu sobie z trudnościami. Andrzej, z kolei, patrzy w przyszłość z nadzieją i optymizmem. Chociaż obecnie jest zajęty pracą na gospodarstwie, nie zapomina o swoich marzeniach o rodzinie. W międzyczasie, z pomocą ojca i przy wsparciu swojej internetowej społeczności, rozwija swoje pasje i dąży do osobistych celów. Obaj mężczyźni, zainspirowani przez reakcje swoich widzów, planują także dalszy rozwój swojego kanału YouTube, który ma stać się platformą nie tylko do dzielenia się codziennym życiem, ale również do poruszania ważnych tematów społecznych i osobistych. Dzięki swojej szczerości i determinacji, Gienek i Andrzej pokazują, że mimo przeciwności losu, życie może być pełne nadziei, miłości i wspólnego wsparcia. W miarę jak życie Gienka i Andrzeja toczy się dalej, nie brakuje również istotnych zmian i wyzwań, które wpływają na ich codzienność. Gienek, mimo że zmaga się z osobistymi tragediami, stara się znaleźć równowagę między pracą na gospodarstwie a troską o rodzinę. Jego zaangażowanie w życie społeczności lokalnej, a także w działania charytatywne, zyskuje uznanie i wsparcie ze strony mieszkańców Plutycz i okolicznych wsi. Wszystkie te zmiany i wyzwania odzwierciedlają determinację i siłę charakteru obu bohaterów programu Rolnicy Podlasie. Dzięki swojej determinacji i wsparciu, jakie otrzymują od swoich widzów oraz społeczności, Gienek i Andrzej udowadniają, że nawet w obliczu trudności można odnaleźć radość i spełnienie w życiu. Ich historia pozostaje inspiracją dla wielu, pokazując, jak ważne jest trzymanie się bliskich, dążenie do osobistych celów i nieustanna walka o lepszą przyszłość. Program Ślub od pierwszego wejrzenia od lat przyciąga uwagę widzów TVN-u swoją unikalną formułą, w której uczestnicy wchodzą w związek małżeński bez wcześniejszego poznania się. Po krótkiej przerwie program powraca w nowym, jubileuszowym 10. sezonie, który zapowiada się wyjątkowo emocjonująco. Premiera pierwszego odcinka została zaplanowana na 3 września, a już teraz w sieci pojawił się zwiastun, który ujawnia nie tylko datę powrotu programu, ale także pierwsze szczegóły dotyczące uczestników nadchodzącej edycji. 10. sezon Ślubu od pierwszego wejrzenia wprowadzi widzów w życie 6 nowych uczestników, którzy staną przed ślubnym kobiercem, aby połączyć się w pary. Program na zawsze zmienia życie swoich bohaterów, a widzowie z zapartym tchem śledzą ich emocjonującą podróż od dnia ślubu po codzienne życie we dwoje. W jubileuszowej edycji, podobnie jak w poprzednich sezonach, jury w składzie Zuzanna Butrym, Hanna Konkol i Julitta Dębska dokonuje starannego doboru par, opierając się na szczegółowych analizach psychologicznych i osobowościowych. Warto przypomnieć, że wiele z poprzednich par postanowiło kontynuować swoje życie razem, a niektórzy z nich doczekali się nawet potomstwa, co tylko podkreśla niezwykłość tego formatu.
Zwiastun 10. edycji, który niedawno pojawił się w internecie, wzbudził ogromne zainteresowanie wśród fanów programu. W krótkim materiale wideo można zobaczyć pierwsze ujęcia nowych uczestników oraz ich emocje związane z nadchodzącym ślubem. Choć nie ujawniono jeszcze wszystkich szczegółów, zwiastun pokazuje, że sezon ten będzie pełen wzruszeń, ekscytujących chwil i nieoczekiwanych zwrotów akcji, które przyciągną przed telewizory rzesze widzów. Ślub od pierwszego wejrzenia to nie jedyna premiera, która wzbudzi emocje na antenie TVN-u. Jesień 2024 roku przyniesie również powroty innych popularnych programów. Wśród nich znajdą się kolejne odcinki wyścigów Azji Express, którego szósta edycja wprowadzi widzów w świat przygód ośmiu par: Jan Błachowicz i Józef Gąsienica-Gładczan, Jessica Mercedes i Justin Kirchner, Jacek Jelonek i Oliver Kubiak, Gabi Drzewiecka i Jagna Niedzielska, Aleksandra Adamska, Ewelina Porczyk, Piotr i Aleksandra Głowaccy, Wiktor Dyduła i Anna Chrzanowska oraz Mandaryna i Fabienne Wiśniewska. Również nie zabraknie nowych odcinków Top Model, który świętuje swoją 13. edycję, oraz MasterChefa, w którym skład jurorski wzbogaci się o Przemysława Klimę, obok Magdy Gessler i Michela Morana. Na antenie TVN-u zadebiutuje nowy format Band Be Love, a wśród stałych programów znajdą się Kuchenne Rewolucje i Kobieta na krańcu świata. Kuba Wojewódzki nadal będzie rozgrzewał wtorkowe wieczory, a Milionerzy powrócą w listopadzie. Dodatkowo widzowie mogą oczekiwać na nowe odcinki totalnych remontów Szelągowskiej, które zapewnią świeżą dawkę inspiracji i praktycznych porad. Programy TVN-u nie tylko bawią, ale również poruszają ważne tematy społeczne i osobiste, oferując widzom niezapomniane emocje i inspiracje. 10. sezon Ślubu od pierwszego wejrzenia jest zapowiedzią wyjątkowych chwil, które z pewnością przyciągną przed telewizory zarówno wiernych fanów, jak i nowych widzów.